Cześć wszystkim, to jest ZenciaK i dzisiaj zamierzam zniszczyć mój serwer w Minecraft, czyli craftcube.pl. Jak wiecie, moi drodzy, na moim serwerze jest dostępny tryb Money SMP. I co jest na nim najważniejsze? Żeby być najbardziej bogatą osobą. Ponieważ jeżeli jesteś najbardziej bogaty i zdobędziesz takie 20 zł na przykład, możesz je wypłacić na prawdziwe pieniądze w prawdziwym życiu. Moi drodzy, dzisiaj będę używał zakazanych komend, przez które będę mógł sobie podkładać pieniądze i zamierzam tak naprawdę przez to trochę zniszczyć serwer i zobaczyć reakcję adminów, co na to wszystko powiedzą. Oglądajcie ten film do końca, bo naprawdę warto. Zasubskrybujcie kanał, bo wbijamy 150 tysięcy subskrypcji, a jeżeli to wszystko zrobiłeś, napisz w komentarzu swój nick, to wygrasz rangę na moim serwerze craftcube.pl. Dobra, moi drodzy, odcinek będziemy nagrywać totalnie na Money SMP 4, ponieważ tu jest najrzadziej są jacyś admini i jestem ciekawy, czy właśnie ktoś zgłosi to na przykład, żeby właśnie sami wbili. Problem jest taki, znaczy w sumie nie ma problemu, specjalnie do tego musiałem ogarnąć sobie premkę, na którą w tym momencie daję ukryte uprawnienia. Dobra, moi drodzy, daję właśnie sobie gwiazdkę na tym koncie, ponieważ żeby nikt się nie domyślił, oczywiście będę używał multikonta. Dobra, moi drodzy, jestem na serwerze, będę dosłownie pierwszy raz tu wchodził. Dobra, moi drodzy, ja już jestem na multikoncie, a jakich zakazanych komend będziemy używać? To jest to komenda właśnie fstone, fplayer, dzięki któremu po prostu będę mógł sobie podkładać naprawdę bardzo dużą ilość pieniędzy. Zresztą pokażę wam to, jak działa. Proszę bardzo, mam jakiś blok, cyk, cyk, kopiemy. No i generalnie powinno nam na przykład wylecieć jakieś pieniądze. No jak widać, na razie nam nic nie wylatuje, z tego względu, że no po prostu trzeba mieć do tego szczęście, ale została dodana taka komenda fstone i na przykład dajmy sobie, moi drodzy, 1 i w tym momencie, jeżeli to wykopię, dostaję złotówkę, ponieważ została ta komenda dodana tylko i wyłącznie na jakieś eventy czy coś w tym stylu. Ale dzisiaj ją właśnie wykorzystam do trollowania administracji. Także naprawdę to będzie naprawdę mocny odcinek, oglądajcie film do końca, bo naprawdę warto. Problem też taki, żeby trochę potrolować graczy nawet tym. Problem jest taki, że... Okej, dobra, mam tutaj... A, no tak, przecież ja mam gwiazdkę, czyli mam właściwie każdego seta. Ty, to w sumie zarąbiście. I jak widać w ogóle nie ma tego, nie ma żadnego prefiksu, nie widać, że mam admina. <laughs> Zarąbiście, widzowie. Dobra, napiszmy, kto sojusz TPA. Aha, nie mogę pisać. <laughs> No to śmieszne. Dobra, może tepnę się po prostu do jakiegoś randomowego gracza, ponieważ chcę, żeby miał mindfucka z tego względu, że tak jak widzicie na czacie normalnie pisze, ile kto pieniędzy wydropił. Rozdaję i TPA. Dobra, weźmy się do niego, tepnijmy. Przygotuję sobie od razu komendę fplayer Wojan i na przykład 20 zł. Zacznijmy na przykład od małych liczb. Ja się boję, że w ogóle tym zniszczę serwer i to jest bardzo możliwe. Dobra, o kurde, no to fajne, fajnie. Tego się nie spodziewałem akurat dosyć w ogóle. Ja pierdzielę, super, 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 super trap, super, naprawdę, mega się jaram. O fuck, o fuck, o fuck, on też będzie na mnie zrzucał coś, ja pierdzielę. Nie, no nie wierzę, to jest żart po prostu. Ustawiam tu set homa, widzowie. Ustawiam tu set homa. Dobra, ja pierdzielę, no co to ma być, stary, no. Trefory, hopie, na odcinek. Jestem ciekawy, czy tu będzie jakiś Steve'ek. Dobra, ustawiam tu set homa i tu sobie zamuruję. Dobra, cyk, zarąbiście, mamy to. Zaraz tutaj wrócę i spróbujemy tutaj coś poddymić. W zasadzie teraz mogę w ogóle śledzić ich. Weźmy się gdzieś tutaj wkopmy. Okej, muszę zabić jakiegoś jednego gracza. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck! Widział mnie! O fuck! Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, naprawdę, nic się nie dzieje, schowajmy się. Dobra, czekajcie. Dobra, jest ten Emil. O kurde, tu już jest następnych trzech, ja pierdzielę. O fuck, nie!
Spawn, dobra, nara. Ja pierdzielę, co to się odwala w ogóle? Dobra, napiszmy do niego. Siema, mogę podkładać pieniądze pod graczy. Mogę ci to udowodnić. I pod bloki, dobra, żeby wiedział. Napisał, że ok, okej, to tepnij mnie. Pokażę ci to, ale nie zabijaj. Będziesz mógł dużo zarobić. Dobra, widzowie, chyba udało mi się go przekonać. Dobra, tepnął mnie, tepnął mnie, nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie. Dobra, patrzcie to. Patrz, nie, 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 no czekaj, nie, nie, no nie, no nie, no nie, no nie, no i po co to? Ja pierdzielę, ja pierdzielę, nie bijcie, nie bijcie, no po co wy mnie bijecie? Ej, to są debile, to są idioci, oni by mogli tyle pieniędzy zarobić przez to. Nie, idioci, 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 idioci. Nie wytrzymam. Ha, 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 teraz nie dowiesz się, jak zarabiać siano. Nie, no mega debil z tego, debil z tego Emila. Dobra, ja i tak chcę im to pokazać, mam tutaj Homa. Dobra, czekajcie, włączę sobie Vanisha i wezmę sobie Kitfana, żeby mieć lepsze Q trochę. Bez sensu, że oni mnie zabijają, bo totalnie się nie opłaca. Ale skoro tak wolą, no to spoko, nie? Dobra, pierdzielam się tam, widzowie. Nie boimy się niczego, dobra, let's go! Jazda, jazda, jazda z gościem! Jazda, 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 jazda! F-player. Czekajcie, bo oni teraz wszyscy do mnie bić. Możecie mnie nie bić, serio, możecie mnie nie bić i mogę wam dać jeszcze jedną szansę, nie? Dobra, F-player, placek, placek, widzowie, 30 zł niech będzie warty. Dobra, widzowie, bijemy placka, ponieważ jeżeli zabiję placka, to miał z tego 30 zł aż. Więc dobra, lecę, lecę na niego. Dobra, okej, super, dobra, oni go będą bronić najprawdopodobniej. Dobra, zarąbiście. 30 zł, widzowie, za friko. No dawaj, placek, zgiń. Znaczy za friko, no ja naprawdę nie zginę tutaj. Nie, dobra, o nie, dowalili mnie, dowalili mnie do rogu, dowalili mnie do rogu. Dobra, on się regeneruje. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Dobra, biję tego placka, kurde, chociaż jednego, żem zabił. Dobra, patrz pajęczynę, patrz pajęczynę. Moje serca nie mają za dużo rzeczy. Dobra, placek, no zgiń, no ja pierdzielę. Dobra, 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 lecę z nim, lecę z nim. Trzy dychy, no stary. Tym, co się sam zamurował. O kurde, dobra, czekajcie. GM3. Dobra, ja mam wyrąbane, ja im widzowie tutaj nie będę, że tak powiem, <laughs> się walił. Nie no, teraz już muszę zajść tego placka po prostu, bo on jest warty trzy dychy, nie? W ogóle chciałem im pokazać po prostu, jak sobie podkładam pieniądze, żeby mieli mindfucka, ale no kurde, no nie wyszło mi to. GM3, dobra, placek, gonię cię. GM0, dobra, let's go. Gdzie jest ten placek? Placek. No dalej, dalej. Dobra, ja im teraz pokażę coś. F-Stone 3 złote na przykład. Lepiej, żebyście mnie zabijali, no bo możecie wtedy zarobić. Dobra, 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 dobra. Ja pierdzielę. Zastanówcie się, zastanówcie się, czy chcecie mnie bić, nie? Nie bij. Dobra, widzowie, Enchant Sharpness 50, wyrąbane mam. Dobra, lecę na tego placka. On jest 30 zł warty, muszę go zabić, no. Dobra, leży, 30 zł, let's go. Enchant Sharpness 5, dobra, zmieńmy sobie, żeby nie było. Nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie. Nie bij, to wam pokażę, no. Dobra, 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 sojusz, sojusz, sojusz. Dobra, pokazałem im to. Dobra, trzeba było się chwilę pobić, żeby to pokazać. Emil, patrz to. Wykop blok, który postawię.
Zaraz. Dobra, widzowie, przygotuję sobie komendę F-Stone 1 zł. Czekaj, o kurde, bo nie tak, nie tak, nie tak. Dobra, widzowie, podstawiłem tutaj 1 złoty. Cyk. Dobra, widzowie, mamy to, mamy to. Dobra, stałem jeszcze jeden, żeby mieli. Essa, essa, dobra, widzowie, mamy to. Trzeba było z nimi się tutaj pobić, żeby chyba się ogarnęli, ale git. Dobra, ej, spróbujmy sprowokować kogoś do tego, żeby zabili swojego kumpla na przykład. Patrz to, zabij placek, to dostaniesz 5 zł. Dobra, czekajcie, F-player, placek, 5 zł i lecimy, napiszmy to. Proszę, dasz pokopać. Dobra, napisałem, patrz to, zabij placek, dostaniesz 5 zł. Dobra, zabij go. Ciekawe, czy go zabiję. Dobra, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to! Pieniądze zmieniają ludzi, widzowie! Dobra, on musi go zabić jakoś. Najprawdopodobniej jest u nich w jakimś klanie i dlatego nie mogą się bić. Zabijcie placek, to dostaniecie 5 zł. Dobra. Dobra, widzowie, oni teraz w tym momencie... Placek to już ma mindfucka, już ucieka, on się boi. No serio, zabij go, no zabijcie go. On jest u nich chyba w klanie i dlatego go nie mogą bić, nie mam pojęcia. Czemu oni go bić nie mogą? O, dobra, mogą go bić, dobra, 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 dobra. I zabił go i dostał 5 ziko. Ty dostał? Dostał, dostał, zarąbiście. Dobra, widzowie, widzowie, pokazałem im to i to jest naprawdę mocne. Dobra, moi drodzy, adminów jeszcze na serwerze nie ma, więc dlatego napiszę, moi drodzy, może do nich: Emil, zgłoście mnie do adm, to dam wam siano. Dobra, chcę, żeby, moi drodzy, administracja wbiła tutaj na serwer. Ej, Feniks bił! Dobra, akurat Feniks bił. A to nie wiem, czy mnie jeszcze zgłosili. Piszcie na helpop, że mam cheaty na PLN. Dobra, napisałem im to. Dobra, zróbmy coś w tym stylu. O, jeszcze akcji wbił, ja pierdzielę. Dobra, czekajcie. F-Stone 1. O kurde, dobra, wypoprany się jakiś do mnie tepnął. Dobra, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ja spróbuję ich wyrobić. Spróbuję ich wyrobić, że niby tutaj są jakieś cheaty na pieniądze. Dobra, czekajcie. Kurde, to kurde, nie mogłem ten. Czekajcie, czekajcie, który. O, 1 złoty. Dobra, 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 dobra. Przy adminie to robimy, widzowie. Dobra, on ma teraz, widzowie, mega mindfucka, tak mi się wydaje. Dobra, F-Stone 1. Dobra, oni sobie strasznie zarobią teraz przeze mnie. Dobra, ta komenda naprawdę może zniszczyć serwer i ja się wcale nie zdziwię, jak tak będzie. Dobra, wykopię tu też złotówkę. Dobra, czy admin to widzi? On tego chyba nie widzi. Dobra, napiszę do wypaprane. Siema, mam cheaty na pieniądze. Patrz to. Wykop blok, który postawię. Dobra, napisałem do niego, widzowie. Wypaprane, dalej, dalej, dalej. Ej, ej, go można bić w ogóle. Essa! Admin, tepnij się do mnie. Skąd taki drop wypaprane pisze? Dobra, pójdę na RTP i może niech się do mnie tutaj tepną. Dobra, ja im to pokażę, bo jestem ciekawy, czy będą mieli po prostu dużego mindfucka. Jak to możliwe? Tepaj. Dobra, widzowie, patrzcie to, F-Stone 5 zł. Wykopcie to, wykop to. No wykop, wykop. Dawaj, dawaj, dobra, dobra. Trzech adminów się do mnie tepa, jak to w ogóle wygląda? Jak to w ogóle wygląda? Jak to w ogóle wygląda, to jest hit po prostu. Ja pierdzielę. <laughs> Nie no, za mocne, za mocne, za mocne. Masz bana. Nie no, jak to mam bana? Dobra, dobra, robię tak. F-Stone, widzowie, 50. No wykopcie to, wykopcie to. Ej, dostałem bana od razu. Ja pierdzielę, naprawdę?
<laughs> Nie no, ja teraz nawet tego nie będę wyjaśniał, bo ja jestem pewny, że po prostu oni to na mnie zgłoszą. Widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Myślę, że odcinek był naprawdę mocny. W sumie może jeszcze wbijam Discorda, żeby reakcję posłuchać. Dobra, moi drodzy, jestem aktualnie na Discordzie. Dobra, wejdę sobie po prostu na Admin Voice'a, ciekawe, czy coś powiedzą. Siema, co tam?
A ty, bo jakiś gościu normalnie kopie z każdego bloku po złotówka, bo po 5 dych nawet czasem. Jakieś cheaty ma chyba.
A jaki ma nick?
Czekaj, czekaj, bo go banowałem dopiero co. Amazing Place podłoga. No i normalnie wykopywał sobie hajs.
Aha. Zbanowałeś go?
Kurde, no i zbanowałem go, no nie wiem, co z nim zrobić teraz.
Dajcie mu perma.
Dobra.
I weźcie to zgłoście do technika po prostu. I może sprawdzi, może ma jakieś ukryte permisje. Zobaczcie.
Może tak, może jakieś te... Może włam na serwer zrobił ty, trzeba to sprawdzić.
Czekaj, ja już sprawdzam, poczekaj. Jaki on ma nick?
Weź sprawdź. Amazing Place podłoga.
Dobra. Permissions info. Okej, widzę, że dałeś już bana. No, nie, no nie ma żadnych tych permisji.
Tak, tak. To może jakąś maszynkę ma ty.
Nie wiem, nie wiem.
Gorzej. Kurde, trzeba do technika napisać.
Dobra, po prostu to ogarnijcie. No, dobra, nara.
Dobra, napiszę do technika.
Dobra, widzowie, mam to nagrane. Nie mieli jakiejś super reakcji, ale mieli lekkiego mindfucka i to jest najważniejsze. Dobra, tylko ty, ja muszę zabrać permisje wszystkie. Dobra, nie ma żadnych. <laughs> Widzowie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na CraftCube'a, jeżeli chcecie więcej takich filmów i to tyle. A, w Money SMP w ogóle ma nową edycję, więc zapraszam, nara.